Okej, musiałam nagrać filmik trochę od nowa. W sumie nie wiem, co się tam stało, ale trudno. Boże, jak ja to teraz mocno wcisnęłam. Może mam to futerko na palcu. Muszę nałożyć dla... A. Ci tu chyba będzie na tym... O, dobra, albo na tym. W sumie nałożymy się na ten. O! Zobaczcie, jaki ładny sportowy zajączek. Jeszcze okulary ci nałożę. Ja się tak dziwnie, ja tak sobie dziwnie myślałam, czemu nie przeciwsłoneczny, jak wiecie. Wcale nie jest ten przeciwsłoneczny powinien nosić. Jak wiecie, to tak jest gorąco.
Nice.
Okej, coś takiego. Zobaczcie, jaki słodziak mi wyskoczył z tej małej kapsułki. Trochę mu krzywo okulary nałożyłam, ale to nic. Jaki słodziak. No i tak się prezentuje nasz słodziak. Ma taką fajną buteleczkę i tą łopatkę. To kurde, może mu okularki spadły. No mocno. Jeszcze ja tu muszę zobaczyć, czy ja niczego nie ominęłam. Ja to taka... Ale nie, raczej nie. Zobaczmy sobie, jak się nazywa.
Mika.
Bun. On się nazywa Bun. Zaraz wam napiszę, zaraz wam powiem, jak dalej się nazywa. Up, czyli, znaczy hub, czyli no, hub, coś takiego się nazywa hub chyba. I się na, na pewno nazywa hub. Ja sobie powcieram to, żeby wsiąkło, no i nie widać nawet, że jest to. Teraz, no dobra. No. Coś tu jeszcze, o, zobaczcie, jest mój zajączek. No, tego nie widziałam. Wy sobie zobaczcie teraz tą mapkę. Chciałam sówkę trafić, ale trudno, trafiłam zajączka. Zajączek też jest fajny. I to bardzo ładne nawet. A, a właśnie, ja tutaj nawet nie zobaczyłam, że można nawet taką małpkę trafić. <laughs> Jakie to śmieszne. Ojej, oj, oj. Okej. No to to już tyle na dzisiaj. Jeśli wam się podobał odcinek, to dajcie łapki w górę. Pamiętacie ile? trzysta tysięcy. Ehm, jak dobijecie do tylu, to właśnie albo będziemy wam prezentować następnego Fuza Petsa, albo tego unicorna, bo wiecie, musimy mieć pieniądze, to myślę, że za tyle łapek wam się uda dobić do tylu. A więc... Pa!
Słuchajcie, jeszcze raz zobaczcie piasek, o. Piasek jest parkingowy. Wy tam nie widzicie, trudno. Okej, no to ba!